Cześć, witajcie na kolejnym odcinku z udawaną paczką krzyżówki X L. A na dziś mam dwie uczestniczki, Asię z kanału La Fable. Także serdecznie zapraszam oczywiście do Asi na kanał Asia Drapie Zdrapki. Organizuje fajne konkursy i tutaj postanowiła też u mnie wziąć udział i zakupiła sobie cztery takie zdrapeczki oraz już tutaj Wicka Renatka, która już brała udział, dokupiła sobie jeszcze trzy zdrapki i yy, próbuję jeszcze raz. Oczywiście wszystkie losy będą dopisane do yy, końcowego etapu losowania. Dziękuję Wam bardzo tutaj, dziewczyny, za yy, wzięcie udziału, a ja się biorę za drapanie. Yy, także na dziś mam trzydzieści pięć złotych. Może jeszcze troszkę przybliżę. Ups. Ok, tak powinno być dobrze. W bonusie brakuje dwóch słów. E, tu na krzyżówkach, e, dwóch literek, jejku, już się plączę. E, na krzyżówkach e, nie utworzyło się w tej nic. No to drapiemy. Kolejna literka jest to D. No i mamy pierwsze słowo Ada. Tu jest jeszcze D, tutaj jest D, tu jest D, tutaj i kolejne. Następna literka jest to N. Jest Unia, drugie słowo. Tu jest jeszcze N, tutaj. Kolejne, kolejne. Dobrze, więcej nie widzę. Teraz litera F. Tu jest dwa razy, a po tej stronie nie ma. Mamy O. Jest tutaj. Utworzyło się słowo opona. Kolejna literka O, X, ale X tutaj chyba nie było. I V, no super. V chyba też nie było. No nie widzę. No dobrze, bonusik piętnaście złotych by było, ale nie chciał się utworzyć. Zabrakło literki B.
No dobra, to kolejna, numer dwadzieścia sześć, tam to była osiemnastka. Tu też mamy dwa, dwie literki E i M. A tutaj się utworzyło słowo zapis oraz iga. A na drugiej jest słowo osa. No i sześć literek. Mamy U. U jest tu. No tylko jedno. Tutaj jeszcze litera E mamy tu w bonusie. I też kuszą jedna literka. Ale zostawcie dla Asi i dla Renatki jakieś kwiatuszki, serduszka. Na pewno im będzie miło. I to tyle. Dobrze, kolejna literka L. Jest tu, jest tu. Tu jest słowo opal. Kolejna to K. Tu jest jeszcze K. I tutaj literka K tworzy słowo kanapa. No, mogłoby być teraz jeszcze M. No znowu V mi dali, ale V chyba tutaj też nie było. I ostatnia litera Y jest tu i tutaj i na drugiej stronie. No jest wygrana, ale nie dali literki M. Powinno być A. Tak jest. Jest A. Dobra, tutaj jest wygrana. Kolejna krzyżówka Asi. Tutaj została się jedna literka K. Krzyżówka z numerem trzydziestym. Także jest tutaj duża szansa. A, i tu jeszcze mam słowo lew, a tutaj jest Ewa. I teraz dochodzi słowo emu.
Litera P. To było tak wszystko. Na tej nie ma w ogóle. Znowu E. To mnie prześladuje chyba ta litera. Kolejne jest K. Mamy makler. Czyli zaraz Asiu losujemy. Zobaczymy, co tam dla Ciebie wylosuje się. Ewakuacja. Jeszcze tutaj jest K. I tu jest y, trzecie słowo. Mamy Ewa, Oka i Emu. Y, teraz literka F mam tu. Jest tutaj. I ostatnie jest to Z. Tutaj jedno. I tutaj też jedno. Dobrze, czyli jest pięć złotych na krzyżówce i tu pewnie też piąteczka. Tak jest. No to jest dycha na tej zdrapce. Zgadza się. Dobra, ja już tutaj na chwilkę zatrzymam i szykuję losowanie. Ok, już jestem. Dobrze, mamy tutaj losowanie. Uruchamiam maszynę i zobaczymy, co mi tutaj wybierze. Plasterek miodu. Plasterek miodu dla Ciebie, Asiu. Dobra, tutaj odkładam. To jest wygrana, też odkładam. No i dobra. Szukamy trzech takich samych symboli albo pszczółki. Mam z numerem czterdzieści dwa. No i patrzmy. Jest plik, a gwiazda i gwiazda, tęcza, portfel, diament, moneta, moneta, tęcza, jest bank, plik, plaster, złoto, ul, portfel, skrzynia, no i złoto jeszcze tu. Jest plaster. Moje szybkie ostrzenie drapaka.
Różne. Kończynka, drzewko, moneta, portfel. I tu ostatnia szansa. Dwa razy bank i kończyna. Czy będzie pszczółka? No niestety jest jabłko. O Z. No niestety nie udało się w tej zdrapce. Ale mamy jeszcze jedną e, zdrapeczkę też Asi. A więc tutaj już ustawiam. Mamy dwie literki w bonusie. E, tutaj jest słowo gaz, tutaj jest słowo gad oraz duma. No i sześć literek. Litera B. W bonusie nie ma, ale są tu. Kolejna literka jest to T. No i mamy tutaj tu T i T. I teraz po drugiej stronie chyba wszystkie. Kolejna jest to I. Tutaj jest jeszcze tutaj. Następna literka jest to L. Tu jest słowo Alpy. I jest to trzecie słowo, czyli jest piąteczka, litera H. Tutaj jest tu, jest tu. I ostatnia literka jest to E. No nie dali tym razem bonusu. To jest słowo Ewa. No jak nie pominęłam, to są tutaj dwa. A po tej stronie, czy coś dołożymy? Chyba nie. Dobrze. Oj, tu był tysiąc, no super. Powinno być A. Mamy trzy słowa.
Tak. I ta jest też wygrana. No dobrze. Czyli Asiu, z Twoich zdrapek, no super wybór. Na cztery wybrane, trzy są wygrane. I tak bierzesz udział w losowaniu. Dziękuję Ci bardzo za wzięcie udziału w tym pierwszym. I teraz zdrapeczki Renatki. I tu mamy tak, z numerem osiemnastym Goliat. Tak, to są Renatki, tak, Renatki. Yy, czy coś się utworzyło? Nie, tu mam cztery literki. Kolejna jest to A. No i mamy tu w bonusie. Tu może tym razem się Renatka uda. Tutaj jest jakiś bonus znaleźć. Bardzo bym chciała. Tu jest chyba tyle. I na drugiej słowo magma utworzyło się. Tu jest jeszcze A. Dobrze, kolejna literka jest to U. No w bonusie nie ma. No to tu zaznaczam. Tutaj. I na drugiej stronie jest tu. Następna litera jest to N. Tutaj się tworzy słowo dno. To tyle. Dobrze, kolejna E. I z drugiej strony jest tu, tu. To tyle. Następna literka to F. No właśnie tu na nią patrzyłam. Jest tu i tu. I ostatnia jest to I. Jedno tutaj jest słowo piec, a po tej stronie Nic więcej nie dokładamy. Dobrze, to jest... Mm, tak, jest przegrana. Dobra, to ją tu odkładam. Kolejna zdrapeczka z numerem dwudziestym piątym Renatki. W bonusie orszak też brakują cztery literki. Mamy L. I tu się tworzy słowo elf. Tu było słowo opad. Tu jest L. Tutaj mam słowo pole. Tu. I tu kolejna. Dobra, następna literka jest to H. Mm, tutaj jest H jedno. Dalej S jest w bonusie. Jest tutaj. No, nie ma więcej. Dobra. Kolejna litera, no X, dalej. Litera U. To nie widzę. Tutaj jest. Tu jest. I ostatnia literka jest to Z. I na tej stronie Z jest tutaj jedlicze. To jest drugie słowo. No niestety, mogło być dyszka. I kolejna jest też przegrana. Dobra, i ostatnia zdrapeczka Renatki. Też są cztery literki w bonusie. A tu nie utworzyło mi się żadne słowo. Teraz litera O. No i mamy w bonusie teraz. Tu jest, tu. Dobrze, teraz na drugiej tworzy się słowo Noe. Jest jeszcze tutaj, tutaj, tu jest. I to tyle. Kolejna literka jest to J. J tu. Tutaj jest J. Następna D. Jest tutaj. Tu mam słowo dno. A na drugiej stronie nie widzę D. Kolejne jest to R, jest w bonusie.
I na drugiej stronie tutaj, tutaj kolejne. Teraz litera I. No znowu nie dali bonusu. Ostatnia litera jest to A. Tutaj jest słowo pyza. No, czyli są tutaj dwa. I tutaj na tej stronie jest Nina. A tutaj też są dwa słowa. Noe, Nina, także nie ma niestety, chyba że coś ominęłam. Nie, nic nie ominęłam, jest U, O. E, dobrze, czyli z tych strapeczek mam tutaj, gdzie ja położyłam, tu są. E, są wygrane na kwotę dwudziestu złotych z trzydziestu pięciu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie, yy, tak jak mówiłam, serduszka jakieś czy kwiatuszki dla dziewczyn. Dziewczynom bardzo dziękuję. Wielkie serducha dla nich i bierzecie jeszcze udział w os-, na koniec w ostatnim, y, odcinku. Może zrobię, chyba jeszcze będą dwa, y, odcinki i będzie losowanie na odcinku, także zapraszam. Dziękuję Wam bardzo. Pa!